Zadanie numer dwa. Na zmiareczkowanie dwóch gram węglanu potasu zużyto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych roztworu kwasu solnego. Jaka jest procentowa zawartość tlenku potasu w próbce, jeżeli dwadzieścia centymetrów sześciennych tego roztworu kwasu solnego zobojętnia wodny roztwór amoniaku, jaki można uwolnić z czterech milimoli wodorotetraoksofosforanu pięć amonu lub wodorofosforanu pięć amonu? Jeżeli napiszę sobie wzór mojej soli, z której uwalniam amoniak i wiem, że mam jej cztery milimole, to widzę wyraźnie, że amoniaku mogę uwolnić dwa razy więcej, czyli uwolnię osiem milimoli amoniaku. A to oznacza, że potrzebuję osiem milimoli kwasu solnego. Oba elektrolity, i kwas solny, i amoniak, są elektrolitami jednoprotonowymi. Reagują w stosunku jeden do jeden. Tyle, ile mam milimoli amoniaku, dokładnie tyle samo potrzebuję milimoli kwasu solnego. Ta liczba milimoli kwasu solnego, osiem milimoli, czyli osiem tysięcznych mola, znajduje się w dwudziestu centymetrach sześciennych kwasu. A na zmiareczkowanie węglanu zużyłam dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych kwasu, czyli mogę spokojnie obliczyć, jaką liczbę moli kwasu solnego zużyłam na zobojętnienie węglanu potasu. Wychodzi jedna dziesiąta mola kwasu solnego. Piszę teraz równanie reakcji. Węglan potasu reaguje z kwasem solnym w stosunku jeden do dwóch. Powstaje oczywiście całkowicie zdysocjowany chlorek potasu i dwutlenek węgla i woda. Powstający kwas jest nietrwały w środowisku kwasowym, rozkłada się do dwutlenku węgla i wody. Czyli na jeden mol moich soli przypadają dwa mole kwasu solnego. U mnie w reakcji wzięła udział jedna setna mola kwasu, czyli soli było dwa razy mniej. Dwa razy mniej, czyli pięć tysięcznych mola soli. Moja sól K dwa C O trzy w wyniku prażenia dawałaby jeden mol jednostek formalnych tlenku potasu i dwutlenek węgla. jeden mol cząsteczek dwutlenku węgla. Czyli liczba moli tlenku potasu jest równa liczbie moli mojej soli K dwa C O trzy Czyli mam pięć tysięcznych mola tlenku potasu. Mogę w takim razie policzyć masę mojego tlenku potasu. Liczba moli pięć tysięcznych razy jego masa molowa dziewięćdziesiąt cztery gramy daje wartość czterdziestu siedmiu setnych grama tlenku potasu. No i na końcu procent mojego tlenku potasu to masa tlenku czterdzieści siedem setnych przez masę całej próbki dwa gramy razy sto procent. Wychodzi dwadzieścia trzy i pół procent. To należało obliczyć. Dziękuję i zapraszam do zadania numer trzy.